Witam wszystkim. Stasiu zaprezentuje wam wielki strzał pod myjnią.
Siemanko, witajcie w kolejnym vlogu. czternaście stopni, ciepło. Fu, no strzała. Troszkę was zaskoczyłem znowu vlogiem z telefonu, ale kurde, wiecie co, mam znowu niefart. Otóż zamówiłem nową GoPro dziewiątkę. Miała być już we wtorek, tak było napisane na sklepie w internecie. A tutaj w poniedziałek ktoś wieczorem czy po południu zmienił na aukcji, że towar jest przedsprzedażowy i będzie dopiero po dwudziestym ósmym września. A dzisiaj jadę do Kościerzyny. Mam tam małą misję. Kurde, no chciałem już nagrywać z GoPro, ale niestety jeszcze jestem skazany na telefon, więc co, widzimy się pewnie na miejscu.
Strzała, kurwa.
A daj mi go! Dzień dobry!
A masz.
<laughs> Siema.
Siema.
Widzicie, gdzie wylądowaliśmy? Tam, gdzie mieliśmy wylądować. <laughs>
Stasiu zaprezentuje wszystkim mały strzał przed myjnią.
Tak od razu, bezpośrednio na początku filmu, no dobra. Podeszli.
Witam wszystkim. Stasiu zaprezentuje wam wielki strzał pod myjnią. Swój w swego.
A jak ty to zrobiłeś, to nie wiem sam, ale to szybko.
To było szybko. Szybko.
Dobra. To materiał
Bo jak się bawić, to się bawić i to był konkretny lot.
golfa przestawić w, w zielonego, wjechać i...
Tylko się cieszyć, że ogórek nie wyskoczył z biegu. <laughs>
On by tam, on by tam do mrówki dojechał, tam.
O kur...
Dobra.
No, na bogato tam się bawimy, tam się będziemy cykać, nie?
Jo. Jo, a ja mam o. Widać? Takie auto i jadę robić zdjęcia. To jest Suzuki. Suzukachi.
Suzuki.
Suzuku. Dobra.
Za grube hajsy.
Za grube hajsy. Widzimy się za chwilę, jak wrócę z y, sesji. A na sesji wam też pokażę, jak robię zdjęcia. O, o, jest ostrość. Widziałeś? Kurwa, jakie mam brzydkie paznokcie.
Pedikir, manikir. Stasiu, nie wiem dlaczego, ale od czterech dni nie mam smaku i węchu. A pięć, wczoraj były cztery, przepraszam. Piąty dzień.
Wirus.
O, coś się dzieje niedobrego.
Fajnie w ogóle włączył nagrywanie, nie?
Nie, nie, nie,
Zdjęcia zrobione. Pakujemy sprzęcior. Zostanie nam trochę edycji.
I do klienta. Kurde, powiem wam, że chciałbym mieć kiedyś takie auto z taką możliwością zjazdy z asfaltu, jechania trochę w teren. Całkiem nie głupie. Dobra, to spakuję się zaraz, bo jedną ręką to nie idzie za bardzo. I wtedy się do was odezwę. Jeszcze wpadnę na chwilę do Bobasa, zapytam, co tam u niego. Nie, jedną ręką się nie da. Zaraz się do was odezwę. Dobra, spakowany sprzęcior. Zamykamy budę. Jak to się prezentuje? No, myślę, że klientka będzie zadowolona. No nic, pakuję się do miski i <laughs> cisnę na warsztat zostawić auto. Kurde, fajne to jest. Reduktor, rama, podoba mi się. Kończ pierdzielić, Stanisław, pakuj się do miski. Kurde, uwielbiam to w Japończykach, to pikanie. Chociaż kluczyk mam przy sobie. O, tu mam przy sobie kluczyk, o. A on już do mnie pika z daleka. Pik, pik, pik. A wiecie, co jest jeszcze fajne? Automat. Uwielbiam automaty. Napis power? Czego to było? Hello. Patrzcie, jak to pali, kurde, na strzał. Grzane stołki, reduktorek. Holderów pełno ma, zobaczcie, tu ma jeden, tu ma dwa, tu ma pełno schowków i tu ma kolejne dwa. Czyli na pięć osób na każdego jest cup holder. A, tu są jakieś doksy, jeszcze to muszę wrzucić. To już na warsztacie. Zwijamy się, bo nie ma za dużo wachy. Widzimy się za chwilę. Pepa, chciałeś coś powiedzieć. <laughs>
<laughs> Że to są bardzo fajne felgi.
No, jak paluszek ci tam wchodzi ładnie. O, widziałeś, kurde.
Palec grzebalec ciąg dalszy.
Dobra, weź teraz nie zmieniaj tematu.
Dobra, a tak naprawdę
Mów, co o co chodzi z tym, z tym samochodem, co mi mówiłeś.
lu, lu, ludzie, ludziska
Ogłoszenie parafialne.
Jest ogłoszenie parafialne.
na sprzedaż.
To chodź, może zaprezentuj tam dwa, sekundę ci zajmę, dwie może, bo to jest ważne. Tak można.
Dobra, od... Adaś, odchodzę, odchodzę, będzie reklama.
Dobra, a teraz będzie lokowanie produktu.
Tak jest.
Będziemy lokować produkt.
Drodzy obserwatorzy, słuchacze Radia Staś.
Słuchacze. Słuchacze Radia, Radia Maryja.
<laughs> Do kupienia i do sprzedaży zarazem. Jest piękny oto samochód.
Eee.
<laughs> Ten Volkswagen Jetta Adasia.
Jetronic.
Jetronic jeden osiem.
Jetronic.
Ogłoszenia można znaleźć na O L X-ie. Szukać pod Kościerzyna Jetta.
Mogę dać link w opisie filmu, że będzie tam ładnie ogłoszenie i można sobie...
Można wrzucić, tak?
Jasne.
Jakby ktoś by był zajarany i chętny na kupno fajnego klasyka dopieszczonego, zapraszamy.
Fajny. Fajny samochodzik, nie?
Tak, bardzo. Prezentacja na kanale Stasia w odcinku którymś była, także można sobie zaobserwować, jak samochód wygląda.
Była. Dobrze wyglądał. Na prezentacji fajnie wyglądał, nie?
W filmie, bardzo ładnie.
I co?
Obejdziemy szybko samochód.
Tak.
E, rakieta, rakieta gratis.
Wiele czasu. Rakieta gratis.
Cena wywoławcza jest dwanaście z haczykiem chyba. Ale to wszystko do negocjacji tutaj z właścicielem na miejscu. Koła oczywiście zostają na samochodzie, to nie jest sprzedaż samochodu bez połowy części.
Tak, to by było trochę słabe, nie? A może...
Zawieszenie gwintowane, koła z wiader.
Można wejść? O, do środka. Kultura fot...
Automat jeden osiem.
Ale fotelik zostaje, czy nie?
E, fotelik będzie zabrany.
Fotelik będzie zabrany. No dobra, ale...
Korbo, korbotroniki.
Klasyka. Krata, siata.
Tak. Dywany Porsche gratis.
Cena jak za klasykach raczej spoko, bo auto zadbane, no w dobrych rękach było cały czas, nie? Jakby nie było, to...
Tak jest. Dbane i myte, powłoka ceramiczna na samochodzie.
Dban. A właśnie, ceramiczka jest jeszcze siedzi na tym, także spoko.
Jak nie wy, to może ktoś ze znajomych szuka wspaniałego samochodu.
Jo, polecajcie, fajna fura, naprawdę.
Tak jest. A z drugiej strony prośba do was, może wy wiecie, o czym chcecie, żebyśmy nawijali?
<laughs>
Macie jakieś propozycje, co ma być na kanale? Chętnie wysłuchamy, nie Stasiu?
Jasne. A zamówiłem fajny nóż do otwierania paczek. To zgubiłem mój scyzoryk szwajcarski.
O kur... Tapeciak.
<laughs> Nie, kozik.
Oczywiście stal, stal nie reklamując.
Taki wyskakujący sprężynowy.
<laughs> Scyzoryk, o, sprężynowy. I wtedy jeszcze motylka i sztuczki jakieś.
Motylek można kupić w wersji tępej, widziałeś?
Nie, nie.
Ćwiczenia? To wczoraj przeglądałem noże, właśnie wczoraj zamówiłem nożyk.
Widziałem kiedyś takie typiarki w wersji tępej.
<clears throat> Także jak widzieliście, ogłoszenia jak najbardziej realne, prawdziwe. Jetta jest na sprzedaż. Ja chyba link do ogłoszenia, jeżeli dostanę chłopaków, to wrzucę pod opis filmu, także będziecie mogli sobie zajrzeć, poczytać o aucie. No nic, chłopaki dzisiaj bardzo zajęci, nie będę im chyba przeszkadzał. Zdjęcia zrobiłem e, gitarki, więc tylko obrobię szybko w domu, zmniejszę rozdzielczość i podeślę do klientki. Pogodę mamy fajną, a jutro planuję wyskoczyć jeszcze na grzyby, może też coś z tego nagram. Tutaj się kurde wyczynia, co to się wyczynia tu?
Się odpierdalają tosty.
No. Ty tak masz coś z tego kucharza, oprócz tej świni na z drewnianą nogą.
No. Musimy zakryć producenta. <laughs>
<laughs> Ładne to, to, to takie to. Tego sam na pewno nie upiekłeś.
Eee, piekłem wczoraj wieczorem, sam ugniatałem ciasto, mieszałem walcownicą.
No.
<laughs> Też. Ciasto musi być dobrze wbite powietrze.
Tak, jak robię, ja robię ciasto do pizzy, to też tak.
Pierwsza zasada dobrze ugniecionego ciasta. Palcownica. Nie możesz pokazać wszystkiego.
Dobra, okej, nie ma.
Efekt końcowy będzie dopiero.
Bruty, buty mam brudne. Ho, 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 ho.
Stanisławie, tosty a la Bobby.
O kurde, dziękuję. A jakie ładne.
Bardzo proszę. Specjalny przepis, żeby bułeczki odwrócić dupkami do siebie.
Widzieliście takie coś? Powiedz to jeszcze raz.
To ostatnia niedziela, więc nie żałuj a mnie.
<laughs> Jedziesz ze mną na grzyby? Jutro?
Nienawidzę chodzić po grzybach.
No co ty gadasz?
Boję się kleszczy, węży, żmijów i tym podobnych kurestw mieszkających w lesie, jak krasnale.
Marcin się, Marcin się boi kleszczy? Nie.
Nie.
Jesteś dobry kleszcz. Dobra, ja lecę do siebie, ty się tutaj ładnie pucuj dalej.
Ja się będę pucuj pucuj. Także żegnamy.
Ty się żegnaj.
Dziękujemy za kolejne minuty razem.
Ja może jeszcze coś dzisiaj nagram.
Co nagrasz?
Ja może coś jeszcze nagram na przykład, jak jadę samochodem.
To nie żegnamy. Stasiu nie żegna, ja żegnam, przepraszam.
Znaczy, ty się żegnaj.
Kurwa, bo ja się tak wjebałem w ogóle tu, nie? To jest Stasia vlog, nie?
Mało razy mi się wjebałeś do vloga.
No także przepraszam, to jest ostatni vlog, w którym występuję, bo Stasiu już tu nie przyjdzie, nie?
Nie, nieprawda, przyjdę.
Stasiu przyjdzie, ale już nic nie nagramy.
Nawet nie wiem, czy ja nas celuję nawet, nie wiem, czy nas widać. <laughs> Ja nie umiem tego...
Mówiłem fiuta dokleić w kamerę.
Trzymam. O.
<laughs> Juri też się pożegnaj. Govorit po ruski. <laughs> Da.
Da, da.
Słucham.
Dobra, na, na chwilę
Na chwilę.
Sam benzyna pachnie.
Tak. Bo to jest diesel.
Dobra, to my się zbieramy, znaczy ja się zbieram, chłopaki wracają do pracy.
Tak, my będziemy klikać pajacyka.
Widać tam nas dobrze, bo ja nie wiem. Adam, widać nas tam?
Widać klapę!
No bardzo dobrze.
No, no.
Bobas się mieści wszędzie.
Ja w... <laughs>
Bobas zajmuje cały kadr. Wszędzie.
Klapą, samą klapą.
Dobra, koniec, koniec.
Podobno dziś będę ścinał brodę.
Dobra, koniec już tego.
Elo.
Elo.
<laughs>